Cześć moi drodzy, witam Was w następnym wideo na moim kanale i dzisiaj mamy airdrop od Pixels. No i uwaga, zostało mało czasu, ponieważ właśnie we wtorek o godzinie piątej rano będzie snapshot. Także po snapshocie już niestety nie wbijecie potrzebnego rankingu do tego, aby dostać właśnie airdropa. Co jest potrzebne? No jest potrzebne wbicie do dwudziestu tysięcy pierwszych walletów, które włapią się po prostu na ten ranking. Zobaczcie, ja mam na rankingu miejsce tysiąc siedemset dwadzieścia pięć, więc powiedzmy jestem już w miarę bezpieczny, jeśli chodzi o spadek, no bo raczej nie spadnę już powyżej dwudziestu tysięcy, jest to praktycznie niemożliwe, aczkolwiek no powiedzmy, że wszystko jest możliwe, no ale raczej nie spadek aż do dwudziestu tysięcy, no raczej mnie tutaj aż tak nikt nie przegoni. No i uwaga, każdy ma jeszcze szansę, uważam, i jeśli na pewno przypilnujecie sobie te gierki od samego początku aż do końca teraz, zaczynając od teraz, yy, albo ewentualnie jutro rano, wtorek, no nie, poniedziałek, jutro jest poniedziałek, to od poniedziałku rano, jeśli zaczniecie, to jeszcze macie mały cień szansy, że zdążycie zrobić kwalifikację. Pod warunkiem, że zrobicie wszystkie questy. Oczywiście opis questów i tego, jak sobie tutaj radzić, co jak robić, znajdziecie w filmach, które znajdziecie oczywiście w linkach pod tym wideo oraz ja w momencie, kiedy tutaj wypuszczę to wideo, to wszystkie filmy, które mam tutaj jako niepubliczne, z tego co widzicie, ponieważ wszystkie informacje były już wcześniej podawane o tym airdropie, ale uwaga, na naszym Discordzie, o czym informowałem na innych social mediach. Więc jeśli ktoś jest na naszym Discordzie, no to już wiedział o tym airdropie wcześniej, a jeśli Was jeszcze tam nie ma, to koniecznie dołączcie. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego wideo. Także wracając do airdropa, macie jeszcze szansę pod warunkiem, że zrobicie wszystkie questy, które są tutaj wymagane. Za samo to, że tutaj macie Discord, Twitter i, i Permint, i Premint, oczywiście nie Permint. Jeśli to zrobicie, te trzy questy, dostajecie, uwaga, pięćset tutaj punktów, pięćset i pięćset, czyli tysiąc pięćset za same te trzy rzeczy, które od razu na starcie, gdy zalogujecie się do tej gry, powinniście to e, zrobić. No oczywiście skorzystajcie z reflinku, dołączając do tej gry, który też znajdziecie w opisie tego wideo i myślę, że jak zrobicie wszystkie questy, to już fajnie podlecicie, potem tylko farmić marchewki. No i uwaga, jak będziecie oglądać wszystkie wideo z questami od początku do końca, no to w pierwszym wideo jest też powiedziane, że nie trzeba podlewać marchewek, aczkolwiek to jest, się zmieniło od razu po pierwszym wideo, niestety już to było już nieaktualne, więc marchewki trzeba podlewać. No i to jest przykładowa farma mojej marchewek, które sobie teraz ścinam. No kurczę, czy nie patrzcie na tą szybkość mojego ścinania, jest ona, no powiedzmy dość wyklikana. Także ja teraz tak zebrałem marchewki, zasadziłem nowe, podlałem, proszę bardzo, i za chwilę lecę na następne pole, tutaj w następnym portalu. No i to jest jeden z chainów, czyli listy wielu pól, na których osobiście jestem. No i jest, mam kilka takich list pól, które warto sobie tutaj zasadzić te marchewki, warto zbierać. No i wszystkie znajdziecie również w opisie tego wideo.
Dam Wam takie najlepsze z tych wszystkich, co znaleźliśmy właśnie razem z ekipą Maniaków Biznesu. Także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim wideo. W następnych wideo, które już zostały nagrane, upublicznione na Discordzie, niebawem właśnie wlecą też na YouTube'a tak publicznie, znajdziecie więcej informacji właśnie bezpośrednio o airdropie oraz o tej gierce. Także pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, łapce w górę, komentarzu, no i oczywiście o tym, aby wejść na nasz Discord. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych nagraniach. Cześć!